Cześć, ja jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. W nocy z soboty na niedzielę zmienimy czas na zimowy. Zmiana będzie mieć miejsce o 3:00, kiedy godzina cofnie się do 2:00. Jak się zmienia czas w tachografie VDO 1381? Wciskając klawisz OK wchodzimy do menu. Za pomocą strzałek góra-dół wyszukujemy opcji WPISZ POJAZD, którą wybieramy przyciskiem OK. Za pomocą strzałek góra-dół szukamy opcji czas lokalny. Wybieramy tę opcję. Następnie pod UTC mamy podaną godzinę UTC po lewej i czas lokalny, przy którym mamy charakterystyczną czarną kropkę. Przyciskiem ze strzałką w górę dodajemy 2 godziny. A jak zmieniamy czas w tachografie typu Stoneridge SE5000? Podobnie jak w VDO, przyciskiem OK wchodzimy do menu. Tam wybieramy ustawienia, a potem czas lokalny i wybieramy opcję plus 1 godzina. Jeśli chodzi o tachografy analogowe, ustawiamy godzinę podobnie jak przy zegarze cyfrowym na baterię. Wciskamy M i ustawiamy przyciskami plus minus minuty. Następnie naciskamy znowu M i tymi samymi plusami i minusami ustawiamy godzinę. Teraz czas na coś ciekawego. We wtorek do użytku zostały oddane dwa nowe miejsca obsługi podróżnych MOP przy drodze ekspresowej S7 na odcinku Moczydło-Miechów. Jeden punkt w Giebułtowie przy jezdni w kierunku Warszawy, a drugi w Małoszowie przy jezdni w kierunku Krakowa. MOPy są wyposażone w toalety, place zabaw, wiaty, 53 miejsca parkingowe dla osobówek, 13 miejsc postojowych dla ciężarówek, 2 miejsca dla pojazdów z ładunkami niebezpiecznymi i 4 miejsca dla autobusów. Dziękuję Wam za uwagę, za chwilę nowinki. Z powodu nieplanowanego wyjazdu Krzysiek poleca być może pojawi się dopiero w poniedziałek. Ja jestem Krzysiek, a to były dzisiejsze ciężarówki. Na razie.